Ciao a tutti, Paulina Miedzik, kanał ItalYOLO, witam Was z Monopoli. Za mną stare miasto Monopoli e, i też Cala Porta Vecchia, czyli e, jedna z tych e, plaż e, bardziej piaszczystych w Monopoli. E, w ogóle Puglia e, i jej plaże to są właśnie te kale, czyli e, takie zagłębienia nieduże, trochę skaliste, niektóre, niektóre trochę piaszczyste. E, I tutaj w Monopoli ta plaża akurat to jest e, no, taka najbardziej, najbliżej położona e, już samego Starego Miasta. W tle macie też budynek, w którym my akurat się zatrzymaliśmy. I taka krótka relacja tutaj z tego regionu, który jest coraz lepiej znany Polakom, dzięki temu, że mamy już od wielu lat loty do Bari. No to myślę, że tutaj nie zaskoczę Was, jeżeli powiem, że punktami obowiązkowymi do zobaczenia, do odhaczenia są oczywiście Alberobello, Polignano a Mare, Monopoli, samo Bari też jakże piękne i urokliwe, zwłaszcza starówka Bari. No i oczywiście Matera, która nie leży w Puli, a w Bazylikacie, ale jest absolutnie miejscem, które należy i trzeba zobaczyć. My też korzystając z tego, <laughs> korzystając z tego, że wczoraj trochę padało, zobaczyliśmy Grotte di Castellana, czyli jaskinie, które należą do jednych z najpiękniejszych w Europie i też na pewno warto je zobaczyć, jeżeli podobają Wam się takie klimaty jak jaskinia Raj czy jaskinia Bielańska na Słowacji. Zapraszam Was do krótkiej podróży razem ze mną tutaj po tych miejscach, które my widzieliśmy. No i zapraszam Was, zachęcam Was do zobaczenia Monopoli, także w takich miesiącach jesiennych, Monopoli i w ogóle Puli, także w tych miesiącach jesiennych czy wczesnowiosennych, bo są to miejsca, które bardzo korzystają na tym, że nie ma aż takich tłumów i tłoków w maju czy w październiku, a pogoda nadal dopisuje, bo choć dzisiaj jestem, widzicie, w kurteczce, to pierwsze dni tutaj naszego pobytu były przepiękne, dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć stopni i można było swobodnie kąpać się w morzu i Włosi też to robili, czyli to nie było subiektywne moje polskie podejście, ale Włosi sami też e, zażywali <laughs> jeszcze kąpieli morskich i słonecznych. Zapraszam Was do zobaczenia tego, co tutaj można zobaczyć razem ze mną i krótkiego komentarza. No i dajcie znać, czy byliście już w Puli, czy widzieliście te miejsca i może co byście dołożyli jeszcze do tej listy, na której, tak jak mówiłam, na pewno powinna znaleźć się Alberobello, Matera, Ostuni, może być Locorotondo, Monopoli, Castel del Monte i Bari. Może coś jeszcze, Castellana, Grotte di Castellana, może coś jeszcze, o czym nie wspomniałam, jest warte uwagi turystów, którzy przyjeżdżają na kilka dni. Zostawcie komentarz, no i zapraszam Was do krótkiej wycieczki razem ze mną.
Alberobello to małe miasteczko słynące z blisko pięciuset trulli, czyli małych domków zbudowanych na planie koła ze stożkowym dachem.
Ich historia sięga już szesnastego wieku, kiedy to Bourboni, rządząc Królestwem Neapolu, niejako zmusili pulijskich chłopów do kreatywności. Od każdego bowiem ukończonego domu pobierano wysokie podatki, dlatego chłopi budowali domy niedokończone, prowizoryczne, bez zaprawy murarskiej. Takie były właśnie trulli. Trulli spotkać możemy nie tylko w Alberobello, gdzie są pod opieką oczywiście UNESCO, bo są wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, ale także w całej okolicy i warto pojechać nie tylko do Alberobello, ale także przejechać się po okolicy i zobaczyć trulli, takie troszeczkę bardziej opuszczone gdzieś w polach lub w przydomowych ogródkach. To na pewno robi chyba jeszcze większe wrażenie niż samo Alberobello.
Matera według mnie najbardziej niezwykłe miasto w Europie, a na pewno najstarsze. Zamieszkiwane od paleolitu jest świadectwem niezwykłego kontinuum. Niegdyś mieszkańcy chronili się tutaj w dobrze zachowanych jaskiniach, które można podziwiać po drugiej stronie wąwozu, a teraz mieszkają w wydrążonych w skale sassi. Spacerując ulicami Matery, można się nawet nie domyślać, że za fasadami normalnie wyglądających domów kryją się skalne groty i koniecznie jedną z takich skalnych gród ze skalnych domów trzeba odwiedzić. Jeszcze w latach trzydziestych o Materze nie słyszał nawet premier Włoch, który zjawił się tutaj dopiero po publikacji książki Carla Leviego Chrystus zatrzymał się w Eboli. Sam Levi do Bazylikaty nie udał się dobrowolnie, trafił tutaj w latach trzydziestych za przeciwstawianie się reżimowi faszystowskiemu. W książce opisał fatalne warunki życia mieszkańców, pisał, że żyć w Materze to jak żyć w kręgu piekielnym Dantego. W połowie wieku Matera okrzyknięta została Vergogna d'Italia, czyli wstydem Włoch, a jej mieszkańcy wysiedleni do nowo zbudowanych domów na peryferiach. Od lat osiemdziesiątych Sassi są sukcesywnie remontowane przez mieszkańców, którzy zdecydowali się wrócić do miasta. Materę wysławił między innymi Pier Paolo Pasolini swoim filmem Ewangelia według świętego Mateusza, czy Mel Gibson swoją Pasją. Trudno się nie zgodzić, że ciężko byłoby stworzyć lepszą scenografię Jerozolimy. Ostatnio w Materze została nakręcona najnowsza część Bonda. W dwa tysiące dziewiętnastym Matera, znana jeszcze czterdzieści lat temu tylko nielicznym, była europejską stolicą kultury. Warto tu zobaczyć skalne domy i skalne kościoły. A jeżeli macie więcej czasu, przespacerować się na drugą stronę wąwozu Gravina i podziwiać miasto od drugiej strony.
Jeśli znudzi Wam się już obserwacja gospodyń włoskich, które w centrum Bari lepią orecchiette, albo będziecie chcieli zobaczyć po prostu jedną z najbardziej znanych pulijskich plaż, wybierzcie się do Polignano a Mare. Tam znajduje się Cala Lama Monachile, przepiękna plaża kamienista, położona między dwiema ścianami ze skał. I na tych ścianach, jak widzicie, wiszą domy, są zawieszone domy. Warto pokusić się o nocleg w takim apartamencie z widokiem na tą plażę, chociaż ceny, nie ukrywam, powalają. Monopol, jeżeli chodzi o zaplecze, o bazę noclegową, jest o wiele bardziej atrakcyjne. Polignano a Mare jest jednak bardzo instagramową miejscowością.
W Polignano a Mare warto zrobić sobie zdjęcie z chyba najsławniejszym mieszkańcem Polignano, czyli Domenico Modugno, którego na pewno znacie, jeżeli znacie piosenkę Volare.
Zaczyna się w horrorze, ale moi drodzy, pokażę Wam, gdzie mieszkamy w Monopoli. Tu jest sypialnia na parterze i teraz się zaczyna przygoda. Pokażę Wam, co tu się dzieje. Wchodzimy po schodach, po schodach, po schodach, po schodach, po schodach, po schodach i jesteśmy na drugim piętrze. Na drugim piętrze mamy sypialnię z bałaganem i balkon. Ale to nie koniec tego domu. Mamy jeszcze kolejne piętro. No, już tutaj mamy tyle w dół. Mamy kolejne piętro. Lodówka, piękna, historyczna, zabytkowa kuchnia. I dobiegliśmy tutaj. A tutaj mamy przepiękny taras. Jeszcze wyżej mogę wejść. A jeszcze wyżej mamy, to się można zabić. Moi drodzy, e, jesteśmy we Włoszech e, i we Włoszech obecnie pada deszcz. E, A w związku z tym, że pada deszcz, to właściwie ogłoszono stan klęski żywiołowej. Wszystko zostało zamknięte. Na <laughs> kawiarniach i barach pojawiły się wywieszki zamknięte z powodu wakacji do dwudziestego czwartego października, bo pewnie dwudziestego czwartego października przestanie padać deszcz i będzie można znowu otworzyć. Nie, no, oczywiście się tak trochę wygłupiam, bo zbiegło się wiele czynników. Jest godzina osiemnasta, więc restauracje jeszcze nie otwarły. Eee, otwarte są tylko bary, eee, ale ulice są zupełnie, zupełnie puste. Jest to przezabawne, bo mm, Monopoli o tej porze generalnie, jeżeli jest ładna pogoda, żyje. I to nie tylko żyje turystami, ale żyje w ogóle Włochami. I pierwsze siedem osiem dni naszego pobytu tutaj pogoda była fantastyczna, no i do pierwszej, drugiej w nocy, aż to było dla mnie dziwne, no bo w październiku to już nie jest sezon. Włosi no, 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 chodzili po mieście, jedli i tak dalej. No a teraz sami zobaczcie, jak to tu wygląda. No po prostu la una città deserta. Fakt, że y, ja mam całkiem niezłe adidasy, ale i tak już tak brodzę trochę po kostki. Y, I dojdę zaraz tutaj do takiej uliczki, gdzie widziałam właśnie restaurację, która jeszcze wczoraj była czynna, a dzisiaj, <laughs> dzisiaj z powodu deszczu już nie jest. Moment.
No a druga rzecz, że oczywiście w związku z tym, że pada, to wszyscy zaczęli przemieszczać się samochodami, nawet w centrum starówki Monopoli. O, tutaj, tutaj możecie zobaczyć. O, zamknięte. Wszystko zamknięte. Koniec. Lodziarnie zamknięte. Bary zamknięte. Tutaj jakiś samotny człowiek otwiera. Może, może będzie, będzie coś o dziewiętnastej, może coś się otworzy, ale no, generalnie tak wygląda główny plac Piazza Garibaldi w Monopoli, kiedy pada deszcz. Tak to wygląda. Wszystko zamknięte. Ja tylko powiem, że jest niedziela wieczór, więc w zeszłą niedzielę, kiedy przyjechaliśmy tutaj, było, no, no, życie tętniło, miasto tętniło życiem, wszystkie knajpy otwarte, wszystkie bary otwarte. No a przedwczoraj zaczęło lekko kropić. W związku z tym, że zaczęło lekko kropić, to, o tutaj to już jest grubo. W związku z tym, że zaczęło lekko kropić, to generalnie y, zamknięto sezon wakacyjny. To znaczy na morzu były takie materace powieszo- y, przy, przykotwiczone, do których można było podpłynąć i sobie tam odpoczywać y, w czasie kąpieli. E, oczywiście je ściągnięto. Na murach zamku były zdjęcia. E, oczywiście je wczoraj ściągnięto, no bo sztorm mógłby po prostu wszystko zniszczyć. E, no a umówmy się, to nie jest jakieś takie, no nie wiem, no... Wiem, że w niektórych teraz regionach włoskich jest bardzo, bardzo ciężko. Sytuacja jest bardzo ciężka, ale tutaj nie, no umówmy się, pada tak mocno od godziny. E, w poprzednie dni, no to troszeczkę kropiło. Więc, więc tak, no jak widzicie, klęska żywiołowa i trzeba zamknąć życie. Trzeba zamknąć życie do momentu ustania opadów. To zamykam życie.